Hej, dzień dobry, witamy się z Wami bardzo serdecznie i zapraszamy na film. Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Godzina 8 rano, a ja już zwarta i gotowa, ale to wszystko dzięki Matyldzie, bo mnie obudziła z samego rana. A no i słuchajcie, thank you, thank you, thank you, dziękuję. Stało się. Pierwszy 1000 subskrypcji jest. I powiem Wam, ja jakoś tak, jak już było 900 parę, to jakoś tak straciłam czujność i dopiero jedna z Was mi napisała, że prawie 1000 subskrypcji. Patrzę, faktycznie 999, także zleciało. No a teraz już przekroczyło tą magiczną barierę 1000, także bardzo się cieszę. I powiem Wam szczerze, że kiedy 3 miesiące temu wpadał pierwszy film, to nie jest tak, że ja się nie spodziewałam, tylko w ogóle nie brałam pod uwagę, że to się stanie w przeciągu 3 miesięcy. Owszem, ja zakładałam, że to może być, ale dawałam sobie na to rok czasu. Że tak gdzieś w granicach roku. Także bardzo serdecznie Wam dziękuję, bo zdaję sobie sprawę, że to jesteście Wy. To jesteście Wy, ludzie po drugiej stronie i to jest tylko i wyłącznie Wasza zasługa. Także piękne dzięki. A ja znowu mam brudne okulary. Noż, nie mogę. Znowu mam brudne okulary i słuchajcie, wstałam dzisiaj wcześnie rano. Nie dlatego, żebym sobie tak zaplanowała, tylko dlatego, że moje maleństwo przyszło pod sypialnię i zaczęło ujadać. Ona już się tak wycwaniła, tak sobie wbiła do główki, że jak jej się nudzi, to idę obudzić matkę. To coś się będzie działo, a to michę da, a to siku wypuści. No i efekt jest taki, że Matylda zje śniadanie, pójdzie siku, idzie dalej spać, a ja koczuję. No bo co? Co tu innego robić? Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo dzisiaj założyłam sobie dość ambitny plan do wykonania, więc zaraz się biorę za obiad. Gotuję ogromny gar sosu do spaghetti, tak żeby nam starczyło na 2 dni, bo muszę dzisiaj wykąpać Matyldę, doprowadzić chatę do porządku i przygotować się do pracy, bo od poniedziałku ruszamy pełną gębą. Nawet bym powiedziała, że na 200%, bo musimy nadrobić to, co no niestety, ale przez ten tydzień nie dałyśmy rady zrobić. Bo jak wiecie, ja nie jestem nauczycielem czy terapeutą etatowym, tylko jestem na własnej działalności, więc tutaj Zapomnij o chorobowym i zapomnij o wszelkiego rodzaju ulgach. A to, że mogłam sobie posiedzieć tydzień w domu, to tylko wielka, ogromna uprzejmość ludzi, z którymi współpracuję, także <clears throat> trzeba ruszać z kopyta. Także tak, ja robię najpierw śniadanie. Robię znowu tą przepyszną herbatę z granata. Powiem Wam, przepadłam, naprawdę przepadłam. A wczoraj w resztę domowników, słuchajcie, no nie, poczekaj woda, poczekaj, ja skończę gadać, to ty się będziesz gotowała, bo strasznie mi hałasuje ten czajnik. Już odkamieniałam, bo myślałam, że może zakamieniony i dlatego taki, ale nie. Dobra, wczoraj w resztę domowników musiałam ten jogurt kokosowy. I wszystkim smakował, także mówię Wam, jak będziecie w Lidlu, weźcie sobie, spróbujcie, bo jest przepyszny. Ten kokosowy, ten solony karmel też jest dobry, ale kokosowy jest lepszy. Także tak. A co ty tam gryziesz? Aha. Matylda już przygotowana do czesania. Szczotkę trzyma w zębach, ma taką swoją jedną, którą jej tam pozwalam trochę pomemlać tą rączkę. No i ona już gotowa. Ja muszę ją najpierw wyczesać, a potem wykąpać, wiecie, z pół dnia z życia wyjęte, a potem drugie pół dnia na posprzątanie łazienki. A miałam z nią jechać do tego takiego salonu, co tam się monety wrzuca i tam się ją kąpie. Ale powiem Wam, jest za zimno na dworze. Jest za zimno, bo oni tam mają zbyt słabe suszary i ja nie będę w stanie dosuszyć jej tak na maksa, bo ja mam w domu dużo lepszą tą suszarę. Ja mam taką, wiecie, taką wichurę, że jak zarzucę, to godzinkę i Matylda sucha. Natomiast te ich nie są takie na malutkiego pieska okej, jak najbardziej. Ale na dużego, no niestety nie wystarczy, a nie zaryzykowałabym, tym bardziej, że ci znowu tak dmucha, taki lodowaty, zimny wiatr, że masakra. Dobra, bo gadam i gadam, biorę się. Do później. Spaghetti się robi, a ja oczywiście jak zawsze sięgam do moich słoiczków, bo ja mam słoiczki z przyprawami i oczywiście wszystko puste. Muszę sobie teraz pouzupełniać, poprzysypywać to wszystko, bo te słoiczki są dużo, dużo wygodniejsze. Nawet pieprz się skończył ziarnisty, także tak. Wiecie co, jest tak zimno na dworze. Jest tak zimny wiatr, że naprawdę. O, jak idealnie. Akurat. I wcale nie był jakiś drogi ten pieprz, bo chyba 4 złote w Lidlu, o ile dobrze pamiętam.
Okej. Dobra, to ja się biorę za tą niewdzięczną robotę. Też tak nie lubicie uzupełniać pojemników na przyprawy? Bo ja bardzo nie lubię. I zawsze o tym zapominam, zawsze mi się spieszy, jak gotuję, mówię, dobra, to sypnę z torebki, a zaraz dołożę. Kurczę, chyba pada deszcz. No. Oh no. Oh no. Powiem wam, że za tą pogodą to nie nadążysz. Jedni mówią, że ma być plus 20 w najbliższym czasie, a mi tu pogoda pokazuje wręcz odwrotnie. Śniegi i zimno. Coś strasznego. No dzień dobry, a wy jeszcze śpicie? Alwutek leży, Kluniu patrzy. Cześć chłopaki. Najlepiej to Oluś. Oluś też sobie leży i w ogóle sobie nic nie robi. Ja wam na razie drzwi otworzę. O, wstałeś? Bo nie wiem, czy was puszczać, czy was nie puszczać. Czy co? Patrzcie na Kluska, jaki biedny. Matko, no weź puść. No weź puść, nie bądź taka. Wiecie co? Ja już naprawdę, już chociażby przez te zwierzaki, już naprawdę tak mam dość tej zimy. One biedne tak siedzą, to im się nudzi, wyjdą, to nie ma co robić. Biedaki takie, dobra, idę im pootwieram. Szafciu, a ty jak, chciałbyś pójść troszkę? Aha, no tak, no dobrze, to ja troszkę otworzę. I na chwilkę, czy ja tu pupcia? Ale jesteście uczaskane. Miki, a ty to już po prostu przechodzisz wszelkie wyobrażenie. Chłopaki, ja miałam wam powiedzieć, wiecie, że mamy 1000 subów? No, nie dowierzasz? O! Czy mówisz dziękuję, bo ja już nie wiem sama. A Kluchu dalej leży. A to leniuszki. Tak, Alwuś, mamy 1000 subów. Hurra! Hip, hip, hurra, hurra! Uuu, coś tu się normalnie, jakaś akcja kroi. Widzicie? Widzicie, taka ta pogoda tupiata. Co Mati? A Mati też coś dzisiaj jakaś taka biedna. Coś ją parę razy na wymioty szarpło rano.
Aj, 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 aj. Źle się czułam trochę, co? Coś trochę się źle czułam. Coś się przejadłam chyba. O nie! No tak, to się nigdy nie przejadł. Dzień dobry w niedzielę. Dzień zaczynamy od śniadania. Witam się z Wami takim oto wypasem. Wypasione tościki z jajeczkiem sadzonym. Matylda właśnie kończy swoje śniadanie, więc ja też uciekam jeść, żeby nie zdążyła mnie wyprzedzić. Jeszcze oczywiście, zanim się za cokolwiek wezmę, to muszę sobie uszykować popijawkę na cały dzień, czyli jak zwykle u mnie pokrzywa i jakieś tam zielska na trawienie. Gotowa mieszanka. Tak. A tutaj ta piękna czerwona herbata z granata. Nie czuję, że rymuję. Herbata z granata. Uwielbiam tą herbatę. Ona jak się ją zalewa, to tak się zachowuje przez chwilę, jakby się ją zalewało gazowaną wodą. Normalnie taki jakby ala gaz leci, a później tak pięknie zmienia kolor. Widzicie? Cały czas puszcza i jest naprawdę pyszna w smaku. Jak będę w Lidlu, to na pewno kupię sobie jeszcze jedno opakowanie. Dzieje się magia. No i tak, już po śniadanku. Wczoraj witałam się z Wami w kuchni z takim zamiarem, że zrobię obiad na 2 dni. No ale niestety za bardzo smakowało. Dzisiaj trzeba robić nowy obiad. Ja w ogóle mam wrażenie, że życie kręci się wokół obiadu. Co na obiad? Zakupy na obiad, obiad, posprzątaj po obiedzie. No ludzie kochani, to żarełko to jest, wiecie co, jakieś wszem będące. No ale no tak jest. No i co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Dlatego też jeszcze wczoraj wieczorem ugotowałam rosół. Zaraz obiorę ziemniaki i zrobię takie kotlety z piersi. To Wam później pokażę, bo to nie są takie kotlety, to się kroi w kostkę, dodaje się cebulę, jajko, mąkę ziemniaczaną i to się marynuje przez minimum 2 godziny. Ja jak mam czas, to staram się wsadzić to do lodówki na całą noc. A wczorajszy dzień to w ogóle był dzień pod hasłem spa dla Matyldy. Dlatego też ja mam dzisiaj takie zakwasy, bo najpierw musiałam ją konkret wyczesać, prawda? Potem musiałam konkret wykąpać dziewczynkę. Taka jesteś piękna. Tylko jeszcze jedno ucho musimy obciąć, bo już wczoraj dałam jej spokój, nie chciałam jej mordować. No a oczywiście po tej całej akcji później jest jeszcze akcja sprzątania łazienki. No ale już mamy za sobą wszystko. Matunia jest piękna, czyściutka, pachnąca.
Jezu, jaka pogoda. Przed chwilą, wiecie co, tak sypał śnieg. Teraz świeci słoneczko. No jak w marcu, jak w garcu. I tak rzeczywiście jest. Co nosku? Co nochalku? Ale jesteś mięciuchna, ojojoj. Ojojoj, jaka normalnie gwiazdeczka. Tak, a wiecie, jak ona lubi się kąpać? Czy jak zobaczyła, że jest przyniesiona suszarka, bo ja ją zawsze suszę, to tak mnie tu poganiała, dawaj kobieto, bo ja już chcę do tej wanny. Naprawdę lubi się kąpać. Dzięki Bogu, bo jakby ona jeszcze nie lubiła się kąpać, to z jej gabarytami to ja nie wiem, kto by dał radę. O no, jakaś brudna jestem. Za szybko jadłam śniadanie, musiałam się spieszyć, żeby zjeść przed Matyldą. Widzicie, jak to wygląda, jak sobie pies panią wychował. Można? Można. Hej, hej, hello, moi drodzy. Ja jeszcze Wam szybko pokażę, żeby nie było, że zaczynam i nie kończę. Kilogram piersi z kurczaka, cebula, 2 jajka całe, przyprawy dowolne, sól, pieprz, Maggi, wegetę, czosnek. Co lubicie, co używacie, co Wam pasuje do kurczaka, to będzie ok. I 2 łychy mąki ziemniaczanej, a w zasadzie 2 łychy. No tyle, żeby to miało taką kleistą konsystencję. Z tego względu, że jak to Wam się przegryzie, to minimum 2 godziny w lodówce, jak nie macie więcej czasu. Ja tak staram się zawsze dzień wcześniej to robić. Nabieracie sobie łyżką i wykładacie na patelnię. To Wam się zaraz złapie, nic się tu nie rozwala, a jest naprawdę bardzo dobre. To jest taka troszeczkę inna alternatywa dla kotletów z piersi z kurczaka, dla drobiowych kotletów. U mnie bardzo lubią. Można podawać z czosnkiem, z sosem czosnkowym. Ja na przykład dzisiaj zrobię ziemniaczki. Mam troszeczkę sosu na ziemniaczki, jakiegoś jeszcze grzybowego. Do tego będą te kotleciki i buraczki. I mówię Wam, taki obiad znika moment.
A pokazuję Wam to teraz z tego względu, że muszę już kończyć, moi drodzy. Muszę już kończyć. Czekajcie, ja się tutaj jeszcze z Wami zobaczę. Jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję Wam jeszcze raz za te subskrypcje. Super, super, serce rośnie, bardzo się cieszę. Życzę Wam miłej niedzieli i do zobaczenia w następnym vlogu. Cześć, pa!